Bo nie mam czucia.
Śmić ciągnie rybę. Ale ty, jak rzepkę. Kurde, dopiero zestaw wywieziony i teraz będzie trzeba to... We dwóch. Pomóc wam?
Marceli powinieneś pomóc.
Poczekaj. Poczekaj.
Uuu.
Idę, dawaj.
I na przyczepkę.
Dawaj go.
Jakiś tu maleńki.
O ty, może to większy.
Patrz, patrz. Patrz, a ja co ty myślisz?
Dawaj go, dobra, poczekaj.
Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć.
Patrz.
Ciągnie jak wiesz kto.
Człowieku.
Ładna ryba?
Wyciągnąć nie mogę.
Z wody metr czterdzieści.
Cicho.
Dwa czterdzieści.
Kici, kici.
Tak, on się napompował wodą pewnie. Ty, Krzysiek, ty masz siłę jak normalny pływak.
Patrz, człowieku. Zobacz, zobacz, zobacz.
O, ładnie idzie.
Zobacz.
Ty, nie widać go. Ja to sobie... Ale przerwa na drinka, przepraszam.
Tylko, tylko popukałem.
Zobacz.
No. Najlepszego, Krzysiek.
A, Marceli.
Patrz, zobacz, będę tak zasłaniał twoją gębę, o, przez ucho, patrz. Patrzcie, przez ucho od szklanki Krzysiek holuje rybę. Kurde, jest i nasz słynny paralityk Krystek z mokrą plamą na tyłku.
Nie.
Zachowuj się, kurwa.
Pompki robię. Już wiemy.
On tu,
Później to dzieci, kurwa.
on tu już jest. Gdzie? Niespełna sto dwadzieścia trzy centymetry.
Czas. Ty! Ty zobacz, zobacz na ten nasz zestaw kombinowany.
Łe.
Patrz, albinos.
Albinos! On już zobacz, nabrał kolorów na tą żółtą, trzeba wywozić to zostało.
Albinos.
Patrz.
Nażar się.
Zobacz jaki bęben.
Zapięty jest nim.
Jaki bebzon?
Ładny. Wędzarniczy.
Nie.
Tarni. Muszę tu do otwórz tu buźkę, no. Imbuś.
Ale ładnych wzięły, co? Już wiesz co robią w sumy w wolnej chwili?
Bielą się.
<laughs> Nie wiem.
Łe, taki będzie pod sto pięćdziesiąt.
Tak.
Poczekaj, poczekaj, wezmę to.
Tu jest karimat.
Zwisie, kurwa.
Płacz to to od razu, dawaj fileciaka, Krystek.
No.
Jak ja jestem piękny i żółciutki. A co ty tam jadłeś, ty, ty,
No żarty. Weź, bo się gliną się uwali.
Dobra, dobra. Easy tiger, easy, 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 tiger, easy.
No zaraz.
Easy tiger. Ale fajny, żółciutki, nie?
No, ładnie.
Ładny, no.
Patrz, jaki mam bębenek.
Dawaj nóż, kurwa.
A?
Dawaj pałę.
Dawaj nożem. Patrz, zaraz ci powiem ile on ma nawet tak.
Masz miarkę? Ła.
Pewnie szmaciarza, bo to Tolson.
Dawaj.
<laughs> Od razu.
O Boże.
sto dwadzieścia pięć.
sto trzydzieści trzy.
Wow, Marcin.
Naj...
Rekord sezonu. No i nie denerwuj.